Czy zdarzyło się Wam kiedyś, że musieliście pozbyć się szklanek, bo miały brzydki nalot albo były porysowane? Ja wolę zamieniać je na takie jak ten lampiony. Zaraz pokażę, jak to zrobić przy użyciu farb kredowych. Potrzebna do tego będzie farba kredowa, najlepiej w takim naczyniu, z którego będzie ją łatwo nabierać na gąbkę. I zwykła gąbka do mycia naczyń albo pędzel gąbkowy. Ja posłużę się pędzlem. Ponieważ do szkła farba przylega bardzo trudno, trzeba to robić nie pociągając pędzlem i rozcierając, tylko płukając miejsce koło miejsca. Szklankę pozostawiamy do wyschnięcia. Będziemy ją malować jeszcze drugą warstwą, a jeżeli potrzeba, to jeszcze nawet trzecią. Natomiast bardzo ważna uwaga. Szkło schnie dosyć długo. Zanim pomalujemy drugą warstwę, musimy się upewnić, że pierwsza na pewno dobrze wyschła, bo inaczej zniszczymy całą swoją pracę. Pierwsza warstwa farby już wyschła. Jeżeli ktoś lubi tego typu efekt, może już zostawić tak, jak jest. Ja wolałabym jeszcze drugą warstwę farby, po to, żeby ujednolicić kolor. Tak wygląda świecznik po dwukrotnym malowaniu farbą kredową. Farba po kilku godzinach będzie całkowicie sucha i nie będzie się już z niego zmywać. Natomiast dodatkowo można go zabezpieczyć przez woskowanie bądź pomalowanie lakierem. Po farby kredowe i po przepisy na ich stosowanie zapraszam na stronę www.farbykredowe.pl.